Siemaneczko, witam wszystkich z tej strony Oszczana. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wbijać punkty na, na arenie, pomimo tego, że nie umiemy praktycznie wcale tak dobrze grać. Każdy tak naprawdę może zdobyć duże punkty na arenie, może wbić czempiona. Dzisiaj pokażę wam właśnie, jak to zrobić. Na początek może pokażę wam sklep, z tego względu, że dopiero wyszedł. Zobaczcie, ostatnio właśnie nie ma nic ciekawego w tym sklepie, są jakieś właśnie główienka same. W sumie ta Adeline jest jeszcze taka, taka w kit w miarę. Podgląd z tyłu, zobaczmy. No nawet jest spoko, podoba mi się. Te w sumie też mi się podobają, są mega i spocone, moim zdaniem. To akurat mam. Kilofy są takie w kit tutaj lotnie, ale w życiu bym nie dał osiemset fałdolców za kilo. Chyba no może gwiazdeczkę czy coś to bym kupił, nie? Tutaj macie emoteczkę, ale nie pokażę jej, żeby nie dostać bana. Tutaj jest zero jakieś też, ale to w kit. Sam tutaj patka za osiemset fałdolców myślę, że opłacalny za zakup, bo też jest nawet spoko, zobaczcie. Tutaj pan Minotaur za tysiąc pięćset myślę, że nie jest wart, chociaż spoko jest na przykład jego plecak, zobaczcie, tarcza taka. Moim zdaniem jest kurwa przekok, kurwa zajebista. I ten kurwa Kratos, kurwa Kratos to w ogóle oprócz kilofa to nie ma nic w nim. Ta lipa, tutaj mam te trzy pakiety co zawsze. Więc dzisiaj sklep oceniam od jednego do dziesięciu na sześć, może siedem ze względu na tą postać, na siatkę, Adeline i Patka jest takie właśnie e, w miarę. Mm, więc cóż, no przechodzimy właśnie na arenkę, wejdziemy. Pokażę wam właśnie, jak e, wbijać te punkty. Zobaczcie, mam szóstą dywizję, dwa i pół kafla punktów. A widzieliście sami, jak gram, nie umiem budować i w ogóle, więc e, pokażę wam właśnie, jak to robić. Większość pewnie już obczaiła to. <clears throat> Ale nie wiadomo, każdy na pewno tego nie wie. Więc zaraz pokażę wam właśnie, o co chodzi tutaj. Przede wszystkim to właśnie główny zasób punktów to będzie punkt za placement, czyli na samym początku lecimy na taką mniej, <clears throat> mniej znaną miejscówkę, żeby gdzieś na przykład się przykampić troszeczkę do pierwszych punktów właśnie za, za placement. Dostajemy właśnie ich sześćdziesiąt. Więc od razu, jeżeli chodzi o szóstą właśnie dywizję, to mamy właśnie Rozmiar interfejsu zmieniłem, czy co jest? E, to już mam właśnie sześćdziesiąt punktów za samą arenkę. E, za sam placement, to czyli jesteśmy trzydzieści do przodu, jeżeli już chodzi e, o dywizję szóstą, bo jeżeli wcześniej, no to jeszcze mniej właśnie. Lecimy na paskudną, może tam się spróbujemy skampić gdzieś. Chociaż może być właśnie problem. Hmm. Bo dużo właśnie osób gra w ten sposób, że gra na placement, żeby zdobyć punkty, żeby brać udział właśnie w turniejach jakichś tam czy różnych innych szparabajerach. Kurczę, no lipa jest z tego względu, że nie mam właśnie włączonego tego, że nie widzę, czy ktoś leci, czy też nie. Wiecie, o co chodzi. Tam kurwa już ktoś poleciał. Co jest? Nie, cholerkę żadnej broni, już jest właśnie lipą z tego względu. Fotkę właśnie, ale polecam od razu wyrzucić. Z tego względu, że sami wiecie właśnie jak to jest. Już sobie, czego nie mogę postawić troszkę. Co jest?
Dziwna sprawa. Daszki. Nie polecam właśnie tak robić, bo ktoś może właśnie z góry nas zajść, ale że nie mogę postawić daszku, więc muszę tak stanąć. I siedzimy po prostu, czekamy, aż dostaniemy pierwsze punkty za placement. Zobaczcie, jak szybko właśnie się zmniejszyła ilość graczy. Jesteśmy w grze dosłownie, nie wiem, kilka minutek. A już mamy mniej od pięćdziesięciu trzech graczy, więc jeszcze chwileczkę sobie poczekamy, poczekamy, tutaj pokampimy się. A jeżeli już właśnie dostaniemy już te sześćdziesiąt punktów za placement, to znaczy, że już mamy trzydzieści punktów do przodu, więc możemy lecieć, kurczę, śmiało, e, nawet na bifighty, tak, kurczę, walczyć i tak dalej. Śmiało, jeżeli czujemy się właśnie na siłach, a jeżeli chcemy więcej punktów, to dalej się kampimy. Nawet mamy szansę potem na wygraną rundę, więc się kampimy, aż zostanie na przykład trzech, czy tam ilu. Cały czas do każdej strefy idziemy po cichutku, po cichutku w krzaczorkach. Do krzaczka, do krzaczka i czekamy właśnie, jak już idzie strefa. Czekamy do ostatniego właśnie momentu i dopiero wtedy poruszamy się do przodu i idziemy właśnie do strefy. Nie czekamy, nie ruszamy od razu z zapałem, że lecimy, kurwa, napierdalamy do strefy, bo idzie strefa. W ten sposób właśnie nie robimy. Tylko czekamy, czekamy do końca właśnie i gramy. Oczywiście, jeżeli ktoś jest słabszy, bo jeżeli ktoś jest na przykład e, dobry, na tyle dobry, umie budować, tak dalej, ja nie umiem budować, więc muszę e, punkty robić w ten sposób. Chociaż i tak zazwyczaj idę właśnie do przodu e, i walczę, bo nie lubię właśnie tak grać, e, się kitrać. Aha, w ogóle chciałbym was przeprosić serdecznie za to moje kurcze dzisiejsze live'y. E, troszkę po prostu sprzęt kurczę jest ok, ale internet nie wyrobił. Eee, bo w ogóle akurat przesyłam e, obraz Full H D i internet bardzo słaby, bo internet mój no to jest w ogóle z, z zwykłej karty. E, nie jest to żaden internet, wiecie. Więc e, bardzo was przepraszam, ale już dzisiaj zamówiłem internet. Myślę, że w następnym tygodniu już będziemy ruszać z live'ami na pełnej e, prędkości. Będę walczył właśnie o światłowód.
Tylko że jest problem właśnie z zasięgiem i nie wiem, mieli właśnie to sprawdzić, jeżeli będzie git, chociaż osiemdziesiąt megabitów na sekundę, to będzie spoko już do przesyłania mi. Bo teraz to w ogóle to mam taki internet właśnie, bo siedzi co prawda karta w modemie, ale to jest taki zwykły właśnie internet na kartę. Coś takiego jakby właśnie w telefonie siedziała karta i się z telefonu chciałbym streamować, no sami wiecie, że to jest niemożliwe. A jeżeli będzie właśnie internet już spoko, to wtedy będziemy nagrywać filmy właśnie w super jakości i tak dalej. Kurczę, co jest z tą strefą w ogóle? Strasznie zło się wolno ona się przesuwa. Jeszcze punktów nie dało właśnie za placement, nie wiem. W sumie nie pamiętam, ile tam graczy musi zostać, żeby dostać te punkty, zaraz sami się przekonamy. Hm. O Boże, coś oni tutaj... Kurczę, no co jest grane? Wiem, rozumiem, że to jest właśnie mega irytujące coś takiego. W ogóle się wcale nie dziwię właśnie. Mam nadzieję, że, że nikogo tu tutaj nie ma.
Kurde, to wszystko zlutowane jest do zera. Cholera, nic mi nie zostawili, no. Fuck, no. Zobaczcie, wszystko wyjebali, dosłownie wszystko. Zobaczcie, jakie tam fajty były w ogóle. No właśnie. To właśnie, kurczę, jest arena. O to chodzi właśnie w tej arenie. O, już mamy rozgłos, więc spadamy do strefki. O tym mówiłem właśnie, sześćdziesiąt punktów mamy już w Kiermanie, po prostu za darmo. O, nawet mamy, kurczę, zobaczcie, na farta. Cholera. Skrzyneczkę jedną ogarnęliśmy. Spadamy właśnie do strefy teraz. No nie, no co wy mówicie w ogóle. No patrzcie, wszędzie kurde się napieprzają, bo to jest właśnie arena. Spadamy. Przyszliśmy tu w sumie... W sumie na arenę to się chyba chodzi robić punkty.
A nie, kurde. A nie grać, tylko robić punkty właśnie. O cholerka. Co wy mówicie, że waha się kończy? No nie ma, nie ma, nie ma. Co on robi w ogóle? Co ten samochód odpierdziela, zobaczcie. Zobaczcie. Kurde, dojadę do strefy? No nie wierzę. No co wy miejscu? Zobaczcie, mam już dziewięćdziesiąt punktów. O cholera. Się zbagowałem, zobaczcie. Czy tu mnie nikt nie znajdzie, nie ma opcji. O kurde. Czy to nie ma opcji, że mnie ktoś znalazł. Zobaczcie, jaka miejscówka jest w ogóle do kampy. Kurde, czy to nie ma... O cholera, nie ma snajperki. Ale bym go teraz zdjął. O kurwa, ja pierdolę. Nie wziąłem snajperki, jak to się stało w ogóle? Ale kampę mam, kurczę. Zobaczcie, wpadło właśnie dziewięćdziesiąt punktów, to jest to, o czym mówiłem. A, nic nie robię, a zgarniam punkty. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Wystarczy pójść, skitrać się i każdy może mieć czempiona. Każdy może mieć czempiona po prostu. Yy... Nie ma żadnych tam, kurde, przeszkód, żeby właśnie tego czempiona ogarnąć. Zobaczymy. Jeżeli tutaj się załapię na następną strefę, no to będzie, kurde, super. Tylko kurde, jak ja stąd wyjdę.
Czy to jest w ogóle realne, żeby stąd wyjść? Słuchajcie, oni tam się biją, oni tam się biją, kurde, jeżeli bym tutaj się załapał, zobaczcie, to jest miejscówka na przykład, jakby tutaj trafić na ostatek, e, na ostatnią strefę, co siedzi sobie, zostanie ostatni. Oni faj, e, się biją, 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 a ty wyskakujesz, zabijesz ostatniego. E, ostatni, no, o cholera, nie ma strefy. Oh my god, ale lipa. No cóż, ale siedzimy tu po prostu do końca. Ale bym tego typka zdjął właśnie. Żebym miał snajpę wtedy. Ciekawe, czy mnie zobaczył właśnie. Snajper, tylko dźwięk w ogóle, jak, kurde, jakby jakaś burza szła czy coś. A nie walał pewnie z tej Doleriana, czy jak on, jak on tam się nazywa. Tej snajperki. Ciekawe, czy ktoś mnie tu wyczaił w ogóle? O, strefka, strefka, strefka. Może jakoś wyjdę stąd, tylko kurde, nie mam dokąd. Zobaczcie, tutaj będzie fight centralnie, na środku nie ma żadnego kurde schronienia. O, i to będzie właśnie najgorsza lipa. Ja nie mam żadnej dalekosiężnej broni, tylko same te gówno. Kurczę, parę centymetrów właśnie brakuje mi. Sześciu zostało, zobaczcie, prawie dotarłem do dziesiątki, kurde. Znaczy dotarłem do dziesiątki, prawie dotarłem do finału, w sumie to już jest finał, skoro tu jest właśnie dziesięć, <clears throat> pięć osób jeszcze zostało, słuchajcie.
Ale klaska. Normalnie to jest... O kurczę, jeszcze tam strefę. Ciekawe, czy oni wiedzą, że ja jestem tutaj na dole. To mnie zastanawia. Zobaczcie. trzydzieści trzydzieści dostałem właśnie sto dwadzieścia punktów, słuchajcie. sto dwadzieścia punktów na arenie za frajer. Za to, że zupełnie nie zrobiłem nic. Cztery osoby, słuchajcie. Cztery osoby mamy. Wygrać to mi się tego na pewno nie uda. Bo tu widać już po tych budowlach wszyscy są procy właśnie. A ja budować kurde nie potrafię za, za nic na świecie, więc... Więc to na pewno będzie problem wielki dla mnie. Słuchajcie. Trzy osoby zostały, słuchajcie, przesuwana strefa. O Jezu, po ile ona zabiera? Kurczę, nie wiedziałem nawet po ile zabiera ta strefa. Ja pierdzielę. Nie zdążyłem odpalić właśnie leczenia nawet, kurwa.
O, zobaczcie, jak oni grają, no nie miałem szans dosłownie. Leżysz, przyjaciółko, leżysz. Chociaż, zobaczcie, ma dwie rybki. No cóż, właśnie pokazałem wam, jak zdobyć punkty, sto dwadzieścia punktów na arenie. Bez, dosłownie bez robienia nic, więc teraz będziecie już wiedzieli, że można zrobić punkty na arenie bez, dosłownie bez robienia nic, więc zapraszam do następnego. Na razie, cześć, trzymajcie się. Aha, nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji mojego kanału. A jeżeli możesz mnie wesprzeć, więc masz link w opisie do donate'ów, więc każda symboliczna złotóweczka dla mnie to jest dużo, więc na razie trzymajcie się, cześć ziomeczki.